Mam to otworzyć jak... Coś mam powiedzieć, czy mam raczej to tylko wylosować i się nie odzywać?
Masz się przedstawić, powiedz, ile masz w bicepsie, twoje zainteresowania.
Albo nie wiem, powiem, że rady treningowe biorę od Mini Coxa.
Słuchaj, Maciek, mam takie pytanie, bo wielu, wielu młodych adeptów kulturystyki zastanawia się, co zrobić, żeby mieć takie ręce duże jak ty. Powiedz nam jakąś złotą zasadę, której trzeba się trzymać.
Dużo walić konia i dużo walić konia.
Wykorzystuję jego porady, jego...
Wszyscy widzą, że walisz konia w jakiegoś przedramiona. Dobra, bierz puchę.
Do siebie, tak?
No i zaczynam nagrywać.
Kurde, ja się boję czasami.
Bombowiec TV. No i w pakiecie różowy shaker ze spalaczem i z próbkami, czyli konkurs, dwa w jednym.
Żeby nie było oszukaństwa, przemieszam.
Pokaż najpierw, co tam mamy.
Proszę.
Coś tam widać, że jest parę kropeczek, dokładnie.
Są nazwiska. Nie są wszystkie takie same.
Resztki hydrolizatu wołowego.
I losujemy jedną szczęśliwą posiadaczkę nowego shakera. Jest to Angelika Jaskulska, siła.
A męża? Gratulujemy Angelice. Myślę, że... O, pokaż to. Dokładnie, widać ładnie. Shaker shakerem, ale Przemek, teraz ty się zaprezentuj. <laughs>
Oprócz różowego shakera i tego białka jest też oferowany mąż.
Męża. Wygrałeś męża.
Jestem nim ja. Można się zgłaszać pod tym filmikiem. Dziękuję.
Dokładnie.
Davon träum ich sowieso. Annalena, Annalena.